Dzień dobry kochani, chodźcie ze mną na przegląd nowości do PEPCO. Zaczynam od najmodniejszej szklanki w bardzo ciekawym wzorze. Mamy również bambusową pokrywkę oraz szklaną słomkę. Za taką nowość zapłacicie 10 zł. Taka szklanka ma 450 ml pojemności, niestety nie możemy jej myć w zmywarce i nie możemy jej używać w mikrofalówce. W sprzedaży zagościły również całkiem spore pastelowe jajka, które świetnie sprawdzą się w wielkanocnych aranżacjach. Za sztukę zapłacicie 10 zł. Te jajka są na wstążkach, a przy okazji chciałam Wam wspomnieć, że w wybranych sklepach PEPCO są również dostępne produkty z zeszłorocznej kolekcji i są one na przecenie. Ja na przykład znalazłam zestaw 4 widelczyków z zawieszkami i one teraz kosztują 12 zł. Tak więc zwróćcie na to uwagę przy następnych zakupach, a przy okazji pokazuję Wam dekoracyjne wykałaczki za 4 zł. Jeżeli lubicie kolor zielony, to myślę, że ta dekoracja przypadnie Wam do gustu. Jest to bardzo fajne jajeczko z dodatkiem ceramicznego zajączka. Za taką nowość płacimy 15 zł. Resztę dekoracji Wam już pokazywałam w poprzednich przeglądach, tak więc nie chcę do tego wracać, ale tylko chciałam Wam dać znać, że do sprzedaży powróciły te ażurowe jajka. Ja wiem, że one bardzo szybko się wyprzedały. Kosztują 15 zł i to są jajeczka LEDowe. Daję Wam znać, że znowu są dostępne. Przechodzimy sobie do kolejnej nowości. Tym razem jest to sztuczna roślinka wisząca w takim eleganckim koszu. Kosz wygląda, jakby był zrobiony z wikliny i za taką nowość płacimy 30 zł. Środek jest również wypełniony za pomocą kamyczków. W moim niedzielnym przeglądzie prezentowałam Wam dyfuzory zapachowe z dokładnie tej samej kolekcji, a teraz zobaczcie, pojawiły się również świece sojowe w dwóch rozmiarach. Jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi nowościami na półkach, to zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, dzięki temu będziecie ze wszystkim na bieżąco, a jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to witam Was serdecznie. Ja mam na imię Patrycja i z ogromną przyjemnością od ponad 8 lat nagrywam dla Was przeglądy półek. Jeżeli tak jak ja lubicie kolor różowy, to myślę, że ten dekoracyjny talerzyk przypadnie Wam do gustu. On świetnie sprawdzi się na przykład na biżuterię. Zapłacicie za niego 10 zł. Znalazłam jeszcze takiego złotego, dekoracyjnego motylka za 6 zł. A skoro o złocie mowa, to pokażę Wam również złote łyżeczki z dodatkiem zawieszek w kwiatowych wzorach. Za 4 sztuki płacimy 15 zł. Niestety mam dla Was złą informację, ponieważ tych łyżeczek nie możemy myć w zmywarce, ale musicie przyznać, są naprawdę urocze. Nie jestem pewna, czy pokazywałam Wam już ten bieżnik, czy nie, więc wybaczcie mi, jeżeli pokazuję Wam go ponownie, ale kosztuje on tylko 15 zł. Ma piękny kwiatowy wzór i w dodatku są również chwosty, które bardzo lubimy na tym kanale. W każdym razie ten bieżnik ma wymiar 35 na 150 cm i idealnie sprawdzi się w wiosennej aranżacji Waszego stołu. Mamy również nowe firanki. Za zestaw dwóch sztuk płacimy 60 zł, więc tak naprawdę jedna firanka wynosi nas 3 dyszki. Jest to bardzo klasyczny egzemplarz w delikatny, liściasty motyw. Nie mamy tutaj srebrnych kół. Wiem, że wiele z Was preferuje bardziej klasyczne firanki, tak więc daję Wam znać o tej nowości. Duże podkładki prezentowałam Wam już w poprzednich przeglądach, ale zobaczcie, teraz pojawiły się takie małe egzemplarze idealne pod kubek czy też filiżankę. Za zestaw 4 sztuk płacimy 8 zł. Na półkach sklepowych PEPCO pojawiły się również nowe wiosenne oraz wielkanocne skrzaty. Mamy m.in. zieloną propozycję z dodatkiem stokrotki, za którą zapłacicie 10 zł. Jest również różowy skrzat, który ma uszy zająca, on również kosztuje dyszkę. Mamy również propozycję w stylu pszczółki, również za 10 zł. A tutaj coś troszeczkę bardziej klasycznego. Mamy również uszy zająca, jest marchewka i taki skrzat ponownie kosztuje 10 zł. Dajcie znać, co sądzicie o tych skrzatach w wielkanocnych dekoracjach. Ta szklana kurka totalnie skradła moje serce, kosztuje jedyne 15 zł i jest to świetny element dekoracyjny oraz element do przechowywania do Waszej kuchni. Uwielbiam takie klasyczne dekoracje. Nie będę ukrywała, ale praktycznie identyczny model widziałam niedawno w sklepach Homla za 99 zł, więc różnica w cenie jest ogromna. Myślę, że te kurki z PEPCO na pewno szybko znikną z półek. Na półkach pojawiły się również stojaki na butelki. Idealnie sprawdzą się na przykład na wino. Są one w czarnym matowym kolorze, kosztują 30 zł i na górze mają również drewniany uchwyt. A do kompletu możecie również kupić takie bardzo ciekawe misy dekoracyjne, idealne na owoce. Są one dwupoziomowe i zapłacicie za nie 50 zł. Wybrałam się również na mój ulubiony dział, czyli dział z kubeczkami. Liczyłam na to, że pojawiły się jakieś ciekawe nowości i mamy m.in. kubeczek w stokrotki z fioletowym wnętrzem, za który zapłacimy 8 zł. Jest również propozycja z dodatkiem wisienek. Tutaj akurat kolor czerwony dominuje w środku i taki kubeczek kosztuje jedyne 6 zł. Natomiast ja wolę neutralną kolorystykę, dlatego ta beżowo-biała propozycja z dodatkiem złotych elementów najbardziej przypadła mi do gustu. Za taki kubeczek zapłacicie 12 zł. Ma on 400 ml pojemności i niestety nie nadaje się ani do mikrofalówki, ani do zmywarki. W każdym razie na dziale kuchennym znalazłam również zestawy wiosennych ręczniczków kuchennych. W zestawie znajdują się 3 sztuki, za które zapłacimy 10 zł. Do wyboru są dwa połączenia kolorystyczne. Mi osobiście bardziej spodobał się ten zestaw po lewej stronie.
A skoro o kuchennych nowościach mowa, to koniecznie muszę Wam pokazać te silikonowe szpatułki za 8 zł. Są one w typowo wielkanocnym klimacie. Co prawda ja już szpatułki posiadam, więc nie planuję zakupu, ale te z PEPCO serdecznie Wam polecam. Mają one również drewniane uchwyty. Nie mogłam również przejść obojętnie obok tych cudownych zawieszek. Są one w kształcie jajeczek i mamy tutaj cudne zające z wiankami. Za zestaw 6 sztuk płacimy 7 zł i ponownie w moich poprzednich przeglądach prezentowałam Wam ceramiczne jajeczka dekoracyjne z dokładnie tym samym motywem. Na święta wielkanocne warto jest również kupić zestaw nowych serwetek. Za 20 sztuk płacimy tylko 4 zł. Dostępne są 3 nowe wzory. Muszę Was również zabrać na dział ogrodniczy, na którym znalazłam m.in. przepiękne lampy, które idealnie sprawdzą się na stół na Waszym tarasie. Są to oczywiście lampy solarne, mamy kolor kremowy i za sztukę płacimy 20 zł. Bardzo również podobają mi się te ażurowe wykończenia. W nowościach znalazłam również klasyczne, minimalistyczne konewki w czarnym, matowym kolorze. Za taką konewkę zapłacicie 25 zł. Znalazłam również zestaw do sadzenia. Kosztuje on 17 zł i składa się z aż 51 elementów. Jestem bardzo ciekawa, co bardziej się opłaca. Kupić taki cały komplet w PEPCO, czy skompletować sobie wszystkie elementy osobno w Action. Muszę to koniecznie przeliczyć. W każdym razie, kochani, to wszystko na dzisiaj. Jutro oczywiście zabieram Was na kolejne łowy, tak więc do usłyszenia, do zobaczenia. Buziaki, pa pa!